To ja Kacper z kanału Ulubione Gry. W dzisiejszym filmie będziemy grać z małą kawką i Igorem, moim widzem w Brawl Stars. No tutaj możecie dołączyć do naszego klubiku. Tutaj jest nasz znacznik klubu, wpiszcie go sobie, ten hashtag 2CGG00Q8G. No i będziecie w naszym klubiku. Tutaj będą fajne rzeczy, będą jakieś wiadomości o odcinkach, będą będziemy na przykład co tydzień, jak wbijemy tam 90 subów na przykład, to co tydzień będziemy wybierać jedną osobę z klubu z małą kawką na odcinek. Ok? To chyba będzie spoko. Dobra, to nie, to może widzowie zagramy sobie w zadymkę.
Dobrze, widzowie, to ja już jestem, a my od razu, słuchajcie,
Kogo mam wziąć mała kawko? Może sobie wezmę Grifa. Dobra, biorę sobie Grifa.
mówisz, to ja sobie wezmę Dynamaja. Ja sobie Dynamaja wezmę.
Dobra, okej. Okej.
Bo ja będę krył się i po prostu ich nawalał.
No ja też będę nawalał tymi monetami.
Ja będę z ukrycia ich tych.
A, dobra, bo jakbym miał dynamajka, to właśnie bym tylko szedł na bitwę. A ja lubię się kryć, więc... O kurczę. O no, ej, co to za jakieś kozaki?
Ile?
Ile wali ten ze szczotką? Bo nie wiem. Tak na serio. Ej, dobra, zabiję tego typka.
Pada typek.
A, dobra, bo to nie jest knockout. Jezus Maria, myślałam, że to knockout. Uważaj.
Bo was... Tyle gola, świetnie.
Okej, dobra, rzucam w nich monetami, jakby co. Zabili mnie. Bardzo ciekawe, nie?
O kurde, ile wali ten chłopek? Ale umrę, umrę.
Nie wiem.
Aż mnie rozwalił.
Uważaj, bo z drugiej strony idą. Uważaj z drugiej strony, z drugiej strony. Dobra, zabiłem go.
Pompuję się.
Cudem, cudem zabiłem go. Nie wiem, jak go zabiłem.
O, to bardzo, bardzo dobrze. Zwykle dynamit.
Ej, chodź do mnie, chodź do mnie, będziesz moim ochroniarzem. O kurczę, bo już idą po mnie.
Ja będę...
Już idą po mnie. Panie, pomóż, pomóż.
A spadaj, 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 a spadaj.
Mam piłkę, ale ja mam piłkę. Ej, Makawko, pomóż mi, bo znaczy umarłem już, ale mają piłkę i pędzą do naszej bramki. O...
Wiesz, że ja się zrespawnuję za 3 sekundy, więc się nie martw.
Dobra, okej. Ale ja nie wiem, czy go rozwalę. Dobra, a i na szczęście nie trafił w bramkę. Co to było?
Chyba pojęcie, jakby coś, to ja mogę zawsze ulta użyć, tak. Osobę z piłką mogę zawsze walić ulty.
Dobra, okej.
Ja się tu żeby nie powiedzieć.
Okej, piłka jest niczyja. Ej, w ogóle...
Umrę, umarłem.
O no, ej, oni się na mnie rzucili w ogóle, a piłka była nikogo, to było bardzo dziwne. Dobra, nieważne. Widzowie, gram...
Umarłem!
No, ej, no przecież miałam już tą piłkę, już dobiegałem do niej. To było dziwne, nie?
No.
Dobra.
Ale stopuję jednak ten odcinek i nagrywam nowy.
Aha, okej.
Bo potrzebuję, tylko potrzebuję go walić.
Powiedzcie mi, gdzie jest...
Aha, znowu Brawler jest członkiem klubu nowym. Zaproś do znajomych. Ej, wiesz, że Brawler ma w ogóle 0 pucharków? A jak myślisz, że on jest naszym widzem?
No, ale to mało dość moim zdaniem prawdopodobne.
A w ogóle Ukrainiec nas? To jest bardzo dziwne.
Pan zawsze o tym dowiedział, powiedzcie. Wiem, na przykład, że można oglądać inne osoby, to jest Colta. Poulepszę trochę.
Aha, już Brawler nie jest członkiem klubu. To jest jakieś porąbane. Dobra, dobra, niech będzie okej. Niech będzie nokaucik. Kogo wybierasz, mała kawko?
Poczekaj chwilę, to ja włączę jeszcze raz nagrywanie. Elo widzowie. Elo widzowie, to ja, Mała Kawka. Dziś będziemy grać w Brawl Stars z Igorem Widzem.
Ulubione gry.
I co? Czemu on mi się nie Naprawdę? Mi się...
Aha, znowu Igor jest członkiem klubu.
Wy pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze.
Znaczy nie. Tak szczerze to już nie wiem, czy Brawler jest w klubie, czy on nie jest w klubie, bo już naprawdę tego nie czaję.
Ja też. On stąd wychodzi z klubu, wchodzi, wychodzi.
I wchodzi, nawet nie ma... I tak w ogóle to wchodzi, nie ma komunikatu, że on wszedł. To jest naprawdę chore. Ej, czemu...
On jest jakimś chyba hakerem, chłop.
Nie wiem, ej, tak w ogóle to... Czemu jesteście offline?
Bo ja wysłałem z Brawl, woliło mnie. Dobra.
Aha. Okej. Dobra, nieważne widzowie.
Pamiętajcie widzowie, subskrypcji dla mnie i dla ulubionej gry. Od razu ja mówię...
Że zmieniasz zadymiarza. <laughs> Bo nie możemy grać razem, tak naprawdę, bo mamy tych samych. To jest ten czółk.
Nie mam pojęcia, ale coś on jest. Ja sobie zmienię na czołga, a wy pamiętajcie o subskrypcji. W linku w opisie odcinka będzie nasz identyfikator.
Tak, z klubu możecie sobie go skopiować.
No, naprawdę, musi mnie non stop walać? Świetnie, mam bardzo słabe.
Ej, a wiesz co jest najlepsze? Że Brawl nawet nie jest na online.
Jest Kacper. Od razu mówię ci tylko tyle, że jak ten, to jak to się będzie więcej, to w sytuacji wywalić jakby, odłączyć ten klub. Niestety, dlatego, że wiesz, że on może być hakerem. Jakby może być kimś tym, który chce nam coś zrobić. I na przykład, no naprawdę? Czemu mnie non stop odwala?
No, ale przepraszam bardzo, co on... Co on może... Co głupi typek z Brawl Starsa może nam zrobić tak naprawdę? Jeszcze w wirtualnym klubie, bo to naprawdę to jest porąbane. Makawko, tak mam pytanie. Czy mogę być gotowy?
Ja sobie naprawdę, weźcie mnie nie denerwujcie. Moje Wi-Fi będzie się ładowało 5 godzin i nigdy nie wejdę do Brawla.
Jezus Maria, ile ty możesz to robić?
Właśnie jest moje Wi-Fi. To taki problem,
No, taki problem, że kiedyś to Igor przyciągał, teraz to mała kawka nagle przyciąga.
bo miej pretensje do mojego Wi-Fi. Obrażaj się na moje Wi-Fi, ale na mnie nie.
To kup sobie lepszy router i tyle, bye bye. <laughs>
Naprawdę.
No czy naprawdę
Serio, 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 serio. Ja będę musiał wywalić wszystkie nagrywania moje.
O, Lemon!
Naprawdę, aby dostać się raz do Brawla?
Ej, słuchaj! Ej, mamy nowego członka klubu! Lemon!
O, Lemon.
Dobra, ej, Lemon! Ej, czekaj, to dobra, ej. Hejka Lemon, czekaj, napiszę do niego. Hejka Lemon.
No, to jest Wi-Fi. Dobra, mam wrażenie, że
Jesteś
ja się przenoszę do jakiegoś innego. Wow.
widzem? Dobra, napisałem hejka Leon, hejka Lemon, jesteś widzem? Bo tak szczerze to jest bardzo dziwne, że niby, aha, Lemon jest na... A nie, jest... Nie wiem w ogóle, nie, on jest na offline. Dołączył do klubu, jest na offline.
W tym pokoju będzie lepszy internet.
Tak szczerze, to...
Jest, dobra, tu jest.
Mam ochotę, widzowie, kliknąć ten czerwony guzik. Dobra, ja nie wiem, po prostu już mam tego dosyć, panie, co ty robisz? Nie wiem.
Dobra.
Czy nerwiasz mnie, wiesz?
Dobijam się do was. Dobijam się do was.
Możesz się dobijać, ale ja jestem w bitwie, więc tak naprawdę możesz się dobijać ile chcesz. Ale zbytnio to nie zadziała. No, to smutna informacja, nie? O, oglądasz mnie, kozak.
No dobra, to ja...
O no, ej kurczę. Ej, mów mi, co mam robić. Ej, patrz na innych graczy, gdzie oni są.
<laughs> Ja właśnie wszedłem.
A dobra, okej.
Bo będę musiał... Dobra. Teraz musi mi się udać, błagam, poproszę. Hello, widzowie, to ja, Makawka. Dziś będziemy grać w Brawl Stars, ulubione gry i Igorem, naszym widzem.
O kurczę.
Słuchajcie, w klubie.
Może jeszcze dołączył do nas jakiś dziwny Ukrainiec i jeszcze jakiś Lemon. To chyba zakładam Polak. Ej, o kurczę, ej, od kiedy ta małpa może przeskakiwać? Ej no. Tak serio, serio. Tak na serio, serio. Dobra. Idziemy. Ej, Igorek, ej, gdzie idzie Igorek w ogóle? <laughs> Nie czaję tego kompletnie.
A! Skąd oni wiedzieli o moim istnieniu? Dobra, nieważne. Dobra, moja kawka jakby co to jeszcze mi się dość długo zejdzie. Jest maraton, ma za porąbaną emotkę. Dobra, okej. Ono to chyba jednak nie był najlepszy pomysł iść tutaj. Znowu zabili. Czy Igor też chce być zabity? Bo mam wrażenie, że tak jest. Dobra, 3, 2, 1. Dobra, jestem. W trójeczkę gramy. Fajnie, fajnie. O no, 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 no. O no, kolej. Dobra, jakby co mała kawko, masz to gotowe Wi-Fi?
Wreszcie złapałem w drugim pomieszczeniu.
Masz to Wi-Fi?
Tak, wreszcie mam.
Brawo! Wiwat na coś małej kawki.
A.
Hop, hop. Hihi.
Dobra.
A, ty też napisałeś, czy jesteś moim widzem, okej. <laughs>
<laughs>
Faworyzacja, dobra, nieważne.
Daj mi coś napisać do Lemona.
Dobra, dawaj, dawaj. A pocztę klubową piszesz, czy...
Tak. Nie.
Ale nie, bo piszesz pocztę klubową, czy piszesz na czacie zwykłym klubu?
Nie, na czacie.
A, bo na czacie to jest w klubie, a na, wiesz, na poczcie to będzie wyodebrane. Hashtag małokawka. Tu, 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 tu.
<laughs>
No co, w poczcie klubowej napisałem hashtag małokawka, co? Czekaj, dobrze. Chwila. Igor. Dobra. Chwilka, Igor. Ja sobie wezmę mojego zadymiarza. O, tu jest.
Dobra. Lemon, chcesz nagrać z nami odcinek? Ej, ale on jest na offline. Ej, panie.
Aha!
On jest na offline. To jest tak, jakbym mówił do słupa.
Bo...
Jezus Maria. Piszesz do Lemona, to piszesz do Lemona, odpisuje Igor. Jezus Maria. <laughs>
Dobra, to ja widzowie, nie przedłużam. W linku w opisie będziecie mieć dokładny adres, słuchajcie, dokładny adres naszego klubu i tak naprawdę Kacper, miałem mieć opa, <laughs> którego nie miałem.
No i nie dostaniesz. Dobra, żartuję, już ci daję, panie. To ty, dobra. Hoppa i awansuj. Awansuj. Dobra, pomyśl na awans, jesteś dowódcą.
Dobra, to ja jestem gotowy.
Dobra. No to widzowie. O, jesteś gotowy. A, kolcik, okej, ambitnie, ambitnie. A my gramy w nokauta?
Czekaj, tak.
Aha.
O, to jest ten knockout dość prosty, bo jest dużo ucieczek.
Aha. No bo dzisiaj jest taka mapa, że jest dużo krzaków, nie?
Ja idę przez krzaki.
I to jest fajne. A, dobra. Ty się ukryj tam na końcu tych krzaków, chyba że ktoś będzie ci zagrażał. To wtedy proś mnie o pomoc, bo ja mam bardzo szybki strzał, nie? Ej, dobra.
Ja nie mam, ale chodźmy rozwalić Jessie.
Dobra. Nie, nie, to nie jest Yeti, to jest ta dobra. To jest ten minionek taki.
W jaki sposób? A, runda przegrana, tak przeczytam. Idę ich przez krzaki.
Dobra, ja też idę. Ja idę za tobą, bo ty masz mało HP, więc muszę ci pomóc. O kurczę, ten bogaty małpiszon. Bogaty małpiszon, dobra, nieważne.
Dobra.
Wcale nie subskrybuję Mako. Dobra, nieważne.
Oglądam Igor. Igor, lecisz Igor.
Dobra, a Igor sobie kupił pomocnika.
Pomocnika ma chłopek.
No dobra. No super, dobra. Teraz to Igorek zabłysnął. Dobra, jestem może chociaż jakąś gwiazdą gierki? Nie, oczywiście, że nie. Igor musiał mnie wygryźć. A. Dobra. O, ej, za chwilę będę miał ten rankingową. Będę miał monetki z rankingu. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, punkty dla dowolnego zadymiarza. Kozak.
Ja sobie po...
Dobra. Wezmę sobie Colta, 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 Colta.
Polta to biorę bło.
O, to nic osobistego. Gracz Kaczka 997 został zdegradowany przez gracza Kaczka 997.
Aha.
Bardzo ciekawe.
Czekaj, a może czekaj, jak myślisz, mała kawko, podnieś rangę temu Lemonowi Brawlerowi?
Ja lepiej nie. Ja bym lepiej tego...
Ale nie, na ST członek, na ST członek, nie?
A czekaj, jakie w ogóle oni mają rangę?
Na tego lepszego członka, bo Igor jest na ST członku. Tak samo Lemon, zakładam, że jest naszym widzem. Brawler to nie wiem. Nie wiem, jak tu się dostał, może wpisał po prostu...
Ukrainiec. Ja chyba wiem od kogo, ale bardzo to mało podejrzewam. Ja mam w szkole takiego kolegę, który był z Ukrainy i może mu powiedział, ale to jest bardzo mało prawdopodobne.
Aha, okej. No dobra, nieważne. Awansuję Lemona na ST członka, bo zakładam, że Lemon jest naszym widzem.
To...
Nie wiem, może twoim, ja nie wiem, się nie znam. A Brawler? Czemu mi zabłysty Brawler? Nie wiem.
Bo ja go awansowałem.
Czekaj. A, dobra. Nie, Brawler to ja nie mam pewności, ja go degraduję. Dobra, nieważne.
Brawel, no to go degraduj, degraduj. Dobra, zdegradowałeś go.
Dobra.
Ja też jednak
Nieważne, dobra widzowie, okej. Ej, no, powiem ci, mała kawko, że tutaj Igorek zabłysnął, nie, muszę powiedzieć tutaj, no.
No nieźle zabłysnął.
No, takiego skinka to naprawdę. Cicho tam, nie będzie napadu.
<laughs> Będzie napad. Bo ci zrobię napad o trzeciej nocy, czy ból.
A ja też już zrobię napad na banka.
Sorry, ale mam zabezpieczenia systemu alarmowego. <laughs> Dobra, nie. O nie, to jest...
Ja też mam alarm w chałupie. Spokojnie, proszę pana. Dobra, ej, czemu ta Jessie tak szybko biegnie?
Jest... O kurde, o kurde.
I tak serio.
Bo ona ma chyba enchantowanie... Ona ma chyba enchantowane te...
A nie, wiem, ona ma hiperdoładowanie. Ona ma tego super ulta od 11 poziomu, kojarzysz?
Tak.
Tego super ulta? A, o no, ej, uważaj, ej, bo ma jakiegoś toksika ten typek.
Spadł. Taktika?
No toksika. No, jakimiś pierdami od niego śmierdziało.
<laughs>
<laughs> No ale leciał od niego ten zielony dymek, nie?
Zielony dymek. Nie zauważyłem podejrzewam.
Tak? Okej, to dziwne. Bo to było właśnie... Dobra. A, dobra, on bierze tego. Ja sobie, widzowie, weźmiemy... Kogo sobie możemy wziąć tak naprawdę?
Ja to wezmę może, słuchajcie, kogoś długodystansowego, ale ktoś... O, tego sobie...
A, dobra, a, Igor już ma tego typka, dobra, nieważne. To okej.
Czekaj, mała kawko, mi zbagowała kompletnie tego. Okej, aha. Chciałam wejść za dymiarzy, jestem na drodze stary. Nieważne. Dobra, widzowie. Bierzemy kogo tak naprawdę?
Stary. Ja jesteś stary.
Dobra, ja biorę mała kawko, dobra. Zobaczymy, mała kawko, jak wygląda ten twój skin, jak on działa, nie?
Wiesz, że on ma takie coś, że ma takie turbo doładowanie i on leci na kogoś i nas go atakować?
Ej, super! Ej, to jak będziesz miał piłkę, to powiedz mi, mała kawko, kiedy będziesz miał ulta, nie? I wtedy...
Mam już ulta.
Serio?
Bo to działa automatycznie. Patrz, mogę słupka im postawić przed nosem. Pyk i słupek. Elo, postawiłem słupka, ale umarłem.
<laughs>
Jakby coś to mów, to słupki im chętnie postawię.
Świetnie. Dobra, spoko, tylko że najpierw to jakbyś mógł mi obronić bramkę. To jest taki number one. Słupka postaw, dobra. Ej, ale słupek!
Ej, dawaj słupka to postawię.
Ej, dobra, ej, to postaw słupka przed bramką, żeby walili w słupka. Nie wiem, czy to tak działa, ale powinno. Ej, tak na logikę, nie? Postaw słupka.
Umrę, umarłem.
Ej, słupka dawaj. Słupka, słupka.
Zniszczyli te słupka. Słupka zniszczyli. Ale jeszcze raz gram tym chłopem. Bo on ma takie coś jak hiper taki jakby speed ma, takiego speeda ma.
Dobra, ja teraz biorę mojego ulubionego, w którego może nie tak dużo inwestowałem, ale po prostu to jest skinek, którego...
Kto to jest ten chłopek?
To jest ten dziwny monkey z szczotką do czyszczenia, którą posiada moja babcia.
Dobra. <laughs> Aha, świetnie.
No, świetnie, nie? Dobra, nieważne. Okej, widzowie. To jest ostatnia runda i kończę ten odcinek, bo już 20 minut to naprawdę dużo.
No mam jedno. Ja też będę kończył ten odcinek. Pogramy tak sobie.
Dobra. Okej.
Wiesz, że już mi słupek ładuje? Już mam słupka.
Ej, serio? Ej, no faktycznie, ej, faktycznie, ej, dobra, widzę to twoje oznaczenie, że miałeś ulta, dobra.
Nie? No bo on mi się ładuje bardzo, bardzo szybko.
O, ej, o no, mam 68 HP. Czy miałem 68? Miałem
Stawię im na środku słupka.
Dobra, to dawaj. Super. Ej, ale weź piłkę, przejmij ją. Dobra, ja ją wezmę jakby co. Dobra, wywalamy piłkę, byle dalej. Ej, no kurczę, ej, co to jest za typek? A, ten z dmuchawą z hotelu pana P.
Szybko! Słupek!
Coś ci się... Jezus Maria, to była...
Ten słupka kurde postawić.
Jezus Maria, to była najgorsza interwencja na świecie.
Już mi się za chwilę słupek załaduje, więc mam słupka.
Dobra, spoko.
Więc ja też mogę stawiać.
Ja ich to... Czekaj, kto ma piłkę?
Ej, dobra, tu, ej, dobra, lecę może i w zamieszanie, ale trzeba ich rozwalić od podstaw. Makawko, jest ktoś na bramce? Igor?
Jestem, tylko sobie tu lepiej słupka postawię jednego i idę na...
Dobra, spoko. Ej, a mogę przez niego przejść?
Możesz.
Ej, ale można przez niego przechodzić. Ej, to słabo. Ej, tak?
Ale chyba piłka nie.
Okej, dobra.
Ale to go odpycha, to go odpycha. O, miejsce zgrupowania, bardzo chętnie. O i patrz, teraz będę mógł mieć super atak. Daj mi piłkę szybko.
Proszę.
Zanim umrę. Jak coś
No dobra, ej, słuchaj, ale ja najpierw umrę. Okej, tak się możemy umówić. Nie, ten twój słupek nic nie daje akurat.
to będę...
Właśnie straciliśmy gola. Makawko, dobra, przestań się wygłupiać z tym głupim typkiem, on jest jakiś żałosny kompletnie.
No dobra, ja za mocno mogę przyznać. Akurat fajne jest to, że ma takiego sprinta, ale sobie go zmienię jednak.
Dobra. No więc widzowie, subskrybujcie, łapkujcie, możecie obejrzeć sobie całą playlistę Brawl Starsa.
No i...
Będzie mi bardzo miło. Subskrybujcie ten kanał, dołączcie do naszego klubiku. Już mała grupka się, jak widzicie, uzbierała. Znacie klub, wpiszcie go sobie w tę już wyszukiwarkę klubów i dostaniecie się do naszego. No więc jeszcze raz mówię, żebyście subskrybowali. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Co mam jeszcze powiedzieć? Nie wiem, no.
Dobra, i to jest koniec wideo, pamiętajcie o subskrypcji.
Więc, no i możecie właśnie jeszcze zasubskrybować kanał Małej Kawki. No też będzie fajnie, bo tam też są czasami filmiki. No i a teraz już naprawdę elo.
Nie wiem, czy wideo.